Witam was bardzo serdecznie, drodzy państwo. Ja jestem Konradowidz, a to jest kolejny odcinek z gry Contraband Police. Tak, drodzy państwo, kolejny dzień dyżuru w Karikatce. Dzisiaj nowy cykl Katastrofa budowlana. Zgodnie z informacją Głównego Inspektoratu Budowlanego do zawalenia bloku mieszkalnego w Burice przyczyniły się słabej jakości zagraniczne materiały budowlane. Decyzją partii zakazuje się transportu wszelkich materiałów budowlanych do kraju. Dobrze, i mamy nowego poszukiwanego chłopka. Dobrze. Może pieniądze wpadną.
Szolek.
Witam, witam. Chodzi w kapeluszu i z wąsem. Karim Tafek. Okej, Albarak to one mają takie dziwne, no dokładnie. Pamiętajmy, że trzeba dokładnie już obchodzić te samochody, bo różne dziwne rzeczy tutaj dzieją.
Szolek.
Witam, witam. Wszołek. Witamy.
Alarać lo.
Następny proszę.
Atajcie.
Witajcie, pan ma czapkę? A takiego wąsa to pan nie ma, czy pan masz brodę? Worek z nawozem całe szczęście budowlany nie jest. Karim Sultan, Karim Sultan, Karim Sultan. Okej.
Data ważności się zgadza. Mikros. Waga MLO 6724VL. Witamy w Akaristanie.
Alara slo.
Co pan taki nerwowy?
Atajcie.
Witam serdecznie. Plus 30 za papier, panie, ja już przynoszę. Ja wiedziałem, że na papierze toaletowym to się człowiek dorobi, bo jednak bez tego to ciężko żyć. Masz pan, proszę.
Propszają od dokumenty.
Teraz dokumenty. Kuryczak i ten dziwny kolor tego listu przewozowego. A na zdjęciu pan siebie całe szczęście przypominasz. Data ważności jest zła. 5 i 2 kuryczaki, to by się zgadzało. Nawet. Masa jest za duża. Numery dobre. Trochę przyrdzewiały, panie, ale sprawny. Proszę, do widzenia.
Nie tak.
Jak to nie jak tak?
Atajcie.
Witajcie. Dajmas Ganbat, Dajmas Ganbat. Dajmas Ganbat. 2956, dobrze. Lipiec, gaz tam.
Dobrze, numery są zgodne. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć.
Mirnujся, nitaż posukać taje.
Na pewno, panie, akurat no nie chciałem wsiadać. Zapraszamy.
Tuksaja, a ciobaczysta.
Następny proszę. A pan się pospieszy, bo już kolejny jedzie. Po tym se zamkniesz to okno, jedź, jedź. Niko Kikori. 14 czerwiec, Zenit. FXF 1742XY, to by się zgadzało. Terka pan masz, opony pan masz. No niestety sobie nie pohandlujemy. To wszystko, zapraszam.
Отлично.
Następny proszę. A nie policzyłem detergentów. Za późno. Ale miał dobrą ilość, całe szczęście.
Swojego dajnara.
Worek z cementem. Padaj pan. Mary.
Worek z cementem 9, pralki 2, toaleta 1 i lodówka 1. A lodówki miały być 2. I pralki też 2. Numer rejestracyjny się zgadza. Dwóch światełek pan nie masz, zderzaka. Okej. Jeszcze tutaj panu możemy, no niestety nic. Niestety nic. To wszystko, do widzenia.
Onaja, nie ta chodź.
Ech, to nie da. Ech, tak.
Nego dajnara.
I tam. Plus 8 tylko widziałem drożej. No i do kupna masz pan drogą.
Lepsza rado. Wszem budu eto pariatko.
Niestety pan to tak nie do końca sakarista, no bo to na 100% jest złe. Dima Wiktorow, Dima Wiktorow. Numery są dobre. Data ważności też jest dobra. Azam 72. 1680. A 3, 4. Dwie toalety, a 5 jest tam, dobra. Zgadza się wszystko.
Waga, pieczątka. Okej, szyby nie masz pan i lusterka. Szyby i lusterka. No i światła. No wszystko do widzenia.
Ona ja nie ta pot.
Następny proszę. Jak do lekarza, następny.
Atajcie, wariszu komandiru.
Witajcie, witajcie. Innokenty Sokal, Innokenty Sokal, Innokenty Sokal, Akaristan, lodówka. No byłoby było. Wszystko zgodne chyba. No jest wszystko zgodne. Dobra, panie. Opony nie masz pan z jednej i z drugiej. Siup. O wszystko zapraszam.
Choroszego dajna.
Następny proszę. Taki większy trochę. Aha, dzięki.
A tajcie, wariszu komandiru.
Dzięki, dzięki. A coś ostatnio słabo tych przestępców wyłapuje. Ja nie wiem, co tu się ze mną dzieje. Kumar Simonis, Kumar Simonis, Kumar Simonis.
A ja prehuję ilio predobia.
Ale nie trzeba na to dokładnie zwracać uwagę, bo
Magio bada selu.
dziwne rzeczy się dzieją. RK.
Okej. I tylko tyle by tu w sumie było. Coś pan tutaj po wyższych cenach sprzedajesz? Papier za 6.
Wielo anta pan. Eto rawna riado.
To wszystko, do widzenia.
Wacio.
Interesy to przyjemność, a potem o nie, trzeba jechać w drugą stronę. O, awans!
Atajcie.
Karierowicz 3, osiągnięcie. Zdobądź rangę nową. Plus 12, a weź pan już, nie chce mi się tego trzymać w magazynie. Aż pan i się naciesz.
Propszaju od dokumenty.
Teraz dokumenty proszę. No chyba RK, a to nie ma takich. Batuhan Murangow. Batuhan Murang. 1 maja, no niestety mamy 3 czerwca już. Numer rejestracyjny, typ pojazdu.
Obar od obar szuplista kontrabandu. Propszaju reliska meno maszynu, ać bagra eto akriski bako.
A już nie proponujesz? A myślę, że sobie mogę tak tylko zobaczyć, ile tutaj tego jest.
Meno atalog.
Dlatego to robię, dlatego.
Belave meno achmilu.
Okej, no, jesteś moją kokainą. A. Dokładnie tak. No coś tak mało tej kontrabandy, panie. Coś mi się wierzyć nie chce. Tylko tyle? To już jedną wyciągnęliśmy, to już raczej więcej być nie powinno. Jeszcze tam na górze pan pozwól, że sobie zobaczył. No nie ma nic.
Nie tak.
Witamy w areszcie śledczym.
Sorek.
A tylko pan sam jest? A. To jak pan sam. Jest pan Maksimow?
At Maduro.
Proszę oczyścić.
Siemać rabotca. Atma wymadre oddicha.
Wszystko znaleźliśmy, tym razem się ładnie udało.
Mego dainara.
No i mi już coś podpadał na początku chłop. I teraz już mamy na tyle wysoki poziom, że trzeba wszystko dokładnie sprawdzać, bo tak jak widzieliście, nie? Tak. Już ten miał w oponach, ale... Dobrze, idziemy spać. I myślę, drodzy Państwo, że w tym odcinku to by było na tyle, więc komentujcie, subskrybujcie, ja się z wami żegnam i do zobaczenia. Na razie, cześć, pa pa!